Województwo łódzkie, niedaleko Uniejowa, a dokładnie niewielka wieś Biernacice. Jesteśmy w parku, na terenie którego znajdują się stawy, dobrze zachowany spichlerz i ta oto okazała ruina piętrowego dworu. Niestety niewiele znalazłem informacji o tym miejscu. Podobno kiedy dwór przeszedł w ręce prywatnego właściciela, dewastacja tego miejsca przebiegła dość szybko. Z jednej strony nie ma co się dziwić, remont takiego budynku na pewno nie jest tani. Jeśli chodzi o początek, to dwór wybudował Artur Dzierzbicki w połowie dziewiętnastego wieku. W czasach świetności pałac ten posiadał wąskotorowe połączenie kolejowe z siecią kolejek kujawskich. Kolejka wąskotorowa służyła do przewozu płodów rolnych, buraka cukrowego do cukrowni w Leśmierzu oraz wysłodków buraczanych w kierunku przeciwnym. Mimo że jest to tylko już ruina, to i tak ten pałac porośnięty bluszczem robi duże wrażenie.